Dzień dobry, witajcie. Zapraszam do rozkładu na lipiec. Miłość, związki, relacje dla trygonu Ziemi. Teraz zrobimy sobie w jednym filmiku, będzie byk, panna i koziorożec. Pamiętajmy, to rozkład jest ogólny dla każdego znaku, więc weźcie tylko to, co czujecie, bo tylko to będzie wasze, niczego na siłę. E, oczywiście wszystkie informacje w imię najwyższego dobra dla wszystkich. No dobrze, ja zacznę sobie od byka. Co tutaj w tych energiach chcę się pokazać, abyście wiedzieli na ten moment odnośnie lipca dla Was. No, jest tak romansowo, płomiennie, dwuznacznie, miłośnie, no bardzo, bardzo uczuciowo i tej takiej ekscytacji, e, tych takich wysokich wibracji jest e, bardzo dużo. E, niesamowite spalanie, rozgrzewanie, podniecanie, pociąganie. A ty w tym wszystkim masz zachować umiar, masz zachować zdrowy rozsądek, masz się tutaj zastanowić, bo dla ciebie to wszystko, co się tutaj będzie wyprawiało, to jest wyzwaniem. Jest też jakimś takim przedsięwzięciem na Twojej drodze, które macie wprowadzić w jakieś takie energie rozwo- dalszego rozwoju, takiej nauki asertywności, mądrego wyboru też. Nie wiem, jakaś taka może też lekcja, żeby umieć postawić sobie granice, rozważyć, wyważyć coś, bo naprawdę tu jest takie to wszystko zwariowane, miłosne, czułościowe. Spotykają się dwie dusze, dusze, które gdzieś tam błądzą, które no gdzieś mają jakieś mm, takie perypetie, nie mają prostej drogi. Ale co z tym wszystkim jest związane? To, że to wszystko potrafi unieść nas bardzo wysoko i tak lecimy, lecimy, nie możemy się zatrzymać. I jest ostrzeżenie przed tym nagłym spadkiem, przed um, takim, to jest ryzykowny lot. Musisz znać jego konsekwencje. Musisz mieć świadomość, z czym to jest związane, z czym się może łączyć w Twoim życiu, co może to ze sobą przynieść. Podróż taka romansowa, miłosna, cielesna bardzo również.
Przede wszystkim spotykają się dusze, które czują się ze sobą dobrze, czują się ze sobą miło, bratnio. Jest wzajemność. Zatapiamy się w tej wzajemności, takie przytulanko, takie energetyczne. No i jak to teraz zrobić? Co, co z tym wszystkim y, zrobić, jak tutaj się w tym odnaleźć? Niesamowite pragnienie zmiany, pragnienie wprowadzenia w swoim życiu e, tych energii, które gdzieś nadchodzą, przychodzą nad, ym, tutaj na, pojawiają się na mojej drodze, ale musisz pamiętać, jest druga strona tego wszystkiego. Coś tak intensywnie się pojawia, bardzo szybko, bardzo gwałtownie, płomiennie, namiętnie, to może cię zwalić z nóg, dosłownie. Może cię przemielić, tak cię może to wszystko przerobić, że wyjdziesz z tej relacji e, no ledwo żywy taki, albo będziesz długo leżał, spał, odpoczywał, bo to może być również intensywne. Trzeba pamiętać, że wszystko ma dwie strony, cokolwiek by się nie działo. I tutaj trochę macie energię takiego unikania konsekwencji, unikania jakiejś decyzji, jakiegoś wyboru, a ta druga strona mogłaby oczekiwać, że ty coś zrobisz, że popłyniesz z nim, że wejść, no wiesz, w tą podróż, że ta podróż się odbędzie, on tak by tutaj czekał na ciebie z jakąś walizeczką, z jakimś pomysłem. Mógłby się nie doczekać ten człowiek, bo i poczuć takie, takie rozczarowanie, takie rozchorowanie się miłosne, ponieważ któreś z Was ucieka od decyzji, nie umie jej podjąć, bo całe życie staje mi przed oczami, wszystko mi tutaj lata i nie wiem, jak postąpić właściwie. No więc wiecie, to poważne są rzeczy, bardzo wysokie, górnolotne, wybudzające ciebie, bo kiedy ja się tak czułem, a w ogóle to jakie, jakie potrzeby ja mam, ja nie wiedziałam w ogóle od tej strony, że tak mam, że taka jestem, a w ogóle nie rozumiałam siebie, a skąd to wszystko, takie jakby nowa ja, takie nowe doświadczenie, wybudzenie się z jakiegoś snu, które mnie spala, ja płonę, ja gdzieś pędzę. Tylko w tym wszystkim muszę umieć się odnaleźć. Ta relacja, tu jest jakaś znajomość, przygoda, związek, który jest dla ciebie wyzwaniem, jest dla ciebie <clears throat> no, ważną lekcją. Masz tutaj taką naukę dorosłości, odpowiedzialności, ale również asertywności i takiej rozwagi. No to jest wysoka tutaj poprzeczka, ale jakież są e, nauki z tego? Bardzo głębokie, bardzo ważne i bardzo Wam potrzebne, więc No, nowa przygoda, nowa podróż, na pewno coś z niej wyciągnę, coś z niej wezmę mm, do tego, aby pójść dalej, więc od Was zależy, jak sobie to rozegracie, jak sobie z tym wszystkim poradzicie, czy pozwolicie temu ogniowi płonąć i e, jakby mm, tutaj e, Was tak e, spalać, czy raczej przejmę taką chłodniejszą kontrolę, będę dozował. Także wszystko w Waszych rękach, będzie się działo, są takie zwiastuny, być może u niektórych z Was już się, już się to zaczyna, ale taki mm, intensywny czas, jeśli chodzi o e, energię takie emocjonalne, ale również o fizyczność. No dobra, wystarczy. Teraz idziemy do panny. Co u panny w lipcu, jeśli chodzi o te sprawy miłosne, partnerskie, o relacje? Ale macie rwetes, nie za bardzo wiesz, jak to zjeść, z czym to zjeść, jak to skonsumować, jak tutaj sobie z czymś e, poradzić. Powiedziałabym, że czas taki nielekki, niełatwy, ale czemuś służący. Potrzebny jest jakaś taka twoja przeprawa, ważna przeprawa życiowa. Coś w sobie przerabiasz, przemielasz po prostu po to, aby odzyskać równowagę, odzyskać jakiś spokój. Może to być konfliktowa sytuacja, która dotyczy grupy ludzi, nie tylko ciebie i drugiej osoby, ale też mogą być to zaangażowane jakieś inne osoby, tutaj energie trzecie. Dużo takiego ryzyka się pojawia, takiego na, narażania się, ale pomimo wszystko ja wiem, ja czuję, widzę to ryzyko, ale gdzieś cię coś prowadzi, gdzieś cię niesie, coś ci jakby mm, mówi, jakiś głos wewnętrzny, widzisz gdzieś, nie wiem, jakieś znaki, czujesz coś, podążasz w jakimś kierunku, chociaż wiesz, że on jest bardzo ryzykowny. E, dużo skrywania uczuć, emocji, takiego zakrywania siebie, ukrywania. Tak naprawdę nie mówisz komuś tego, co czujesz. Chronisz siebie, e, zabezpieczając się tutaj przed narażeniem, przed e, jakimś takim odkryciem, przed obnażeniem. Nie chcesz pokazać tego swojego wnętrza, e, swoich prawdziwych emocji. E, bardzo dużo tutaj się mm, pojawia takich aspektów emocjonalnych, z którymi musisz się uporać, musisz sobie poradzić. Może to być sytuacja, która trwa już w waszym życiu. Niekoniecznie to jest coś nowego, bo ten proces mm, dosyć jest taki zawiły. Może to być wszystko już mocno rozkręcone, a dla tych, którzy nie mają, no to jest takie ostrzeżenie. Oczekuj nieoczekiwanego. Mogą zdarzyć się okoliczności, które totalnie zrujnują to, to wszystko, jakiś twój światopogląd, twoje myślenie na temat pewnej osoby, na temat relacji, w której jesteś, albo czegokolwiek innego w życiu. I zadarza się coś, co mnie stawia w takim niezręcznym położeniu, w takim dyskomforcie i ja się tego w ogóle nie spodziewałam i to wszystko jakby wymyka się spod kontroli. Przychodzi moment, kiedy ty jesteś tym wszystkim taki znużony, przemęczony i masz ochotę na spokój, na osiągnięcie jakiegoś rozejmu, równowagi. Możecie mieć kłótnie, napięcia z jakimiś bliskimi, ważnymi wam osobami. Dużo takich potyczek, takich wstrząsów. Sytuacja w domu, wokół domu, rodziny, bardzo taka, taka wojenna może być albo w jakiejś relacji, więc przed tym przestrzegamy, bo sobie wziąłeś, człowieku, za dużo na głowę. Ale ty, um, jest jak, jakiś opór w człowieku, ktoś nie chce się pogodzić z kimś, nie, albo nie chcesz się pogodzić z daną osobą, albo z sytuacją. Zaburzasz sobie jakąś równowagę, funkcjonowanie jakiegoś systemu czy relacji, w której jesteś, albo odczucia twoich uczuć na temat osoby, na temat kogoś, bo tak naprawdę wokół ciebie są pozytywne wibracje, gdzieś jest taka, taka energia, jakby albo ktoś chciałby się z tobą pogodzić, chciałby wyciągnąć do ciebie rękę, przepracować coś z tobą, może i doprowadzić do pojednania, do, do takiej harmonii. W świecie emocjonalnym to dotyczy to emocji i uczuć. Odpychasz tą osobę cały czas. No, cokolwiek by tutaj ten ktoś proponował, robił, ty jesteś na nie, ty jesteś niedostępny, ty jesteś w ogóle, um, uważasz, że to ci jest niepotrzebne, że to ci nie, nie, to nie dla ciebie, ciebie to nie dotyczy. Ale to ciebie bardzo dotyczy, to bardzo mocno jest w tobie yy, i powoduje yy, to twoje takie rozproszenie, to, ten twój pęd, jakieś takie mm, poczucie destabilności takiej wewnętrznej, emocjonalnej, jakiś taki chaos, który w sobie przeżywam. Więc y, taką radą jest, abyś, to jest, znaczy radą, wyzwaniem dla ciebie jest, jeśli chcesz opuścić y, jakieś miejsce uczuciowe, albo związek, albo dom, w którym y, mieszkasz, albo relację, znajomość jakoś, coś bliskie takie sercu, To jest taka właśnie najbliższy czas mógłbyś się z tym zmierzyć, pozwolić temu czemuś się zadziać, tak, żebyś sobie tak odsapnął, wypuścił coś, zmierzył się ze zmianą, z odejściem, z pozostawieniem jakiejś miłości, jakichś uczuć, albo to może być walka w tobie, bo być może jest tobie trudno, bo ktoś jakby się izoluje od ciebie i no tutaj masz takie w sobie rozterki emocjonalne, nie możesz się z tym pogodzić, więc dopasujcie sobie tak, jak to z wami rezonuje, ale to i tu jest pokazany bunt człowieka, jego taki, takie, takie zacięcie, taki, taki ból, takie postawienie anty i to rodzi konflikt, to potęguje konflikt, problem wokół domu, wokół osoby, upada, rujnuje jakiś związek, rujnuje relacje, bliskość pomiędzy osobami. Totalna rozsypka tutaj gdzieś wisi w powietrzu, a ty nie chcesz przyjąć rozejmu od jakiejś osoby, tego co ci proponuje, albo też sam w sobie zwalczasz to poczucie pogodzenia się, jakbyś miał potrzebę wewnętrzną, pogodzić się z kimś, pojednać, wyrównać tą energię, wyprostować jakąś relację, być może chodzić o coś, co jest nierealne, co nie może się zmaterializować, jest zawieszone, bo tutaj są uczucia bardzo gdzieś zawieszone, bardzo e, mocny, głęboki świat e, takich mm, emocji dotkniętych, ale unoszących się, takich nie, nieosadzonych na ziemi. To może być bólem człowieka, może być jego cierpieniem, może być jego problemem i on sam w sobie też jakby oddala e, tą taką lekcję, konfrontację, potrzebę, nie wiem, budzi się w nim czasem potrzeba rozmowy, ugody, rozejmu, spokoju w związku z jakąś osobą. No co by się tu, ktoś by na głowie chciał stawać, to albo ty mówisz nie, nie zrobisz niczego, nie wykażesz się, nie pokażesz się, bo nie, bo chcesz być taki buntownik i taki, taki anty, bo tak uważasz, masz swój mur bardzo gruby, swoją granicę, albo też ty sam w sobie to wszystko robisz. Macie czas zgłębionego konfliktu, który już może trwać od, no, od jakiegoś, od jakiegoś czasu i tutaj mogą się pojawiać sytuacje i energie, które ci mówią o tym, że można to zakończyć. Możesz odnaleźć spokój, możesz odejść, możesz coś jakby zamknąć sobie, walnąć drzwiami, zostawić coś, Wyzbyć się jakiejś emocji, bólu, rozterek, iść w nieznane. Wszystko możesz. A jeśli masz takie, mm, takie w sobie mm, problemy i ciężkości emocjonalne nieprzerobione, bo jest gdzieś jakiś balast z przeszłości ciągnięty, dźwigasz go, dźwigasz, ty już masz dosyć tego dźwigania, tego ileś ja tych spraw i to jest gdzieś bardzo mm, związane z domem też, z moją sytuacją życiową, z pewną moją stabilnością. To wszystko się tutaj ze sobą łączy, ale mm, to jest trudny czas jakiejś weryfikacji i poczucia w człowieku, że dochodzi do jeszcze większych napięć, czy we mnie samym, czy gdzieś wokół mnie. I z tym należy coś zrobić, należy coś skonfrontować, wypuścić, uwolnić albo kogoś, albo coś, pozwolić komuś odejść, pozwolić sobie odejść, bo bardzo macie dużo na, na kręgosłupie, na głowie, w emocjach, w sercu, bo, bólu i takiej, takiej walki, czegoś totalnie mm, nie takiego nie, niespokojnego, co cały czas powoduje, że ty cały czas gdzieś to w sobie masz, tak jakby ci się wydawało, że nie masz, bo ty nie chcesz, bo ty mówisz, że nie masz, że ty nie, że ty nie potrzebujesz, że nie masz, ale coś masz takiego, co jest tym takim ciężarem, który mm, twoje serce obciąża, twój umysł. Dopiero jak to wyleczysz, jak będziesz mógł to pojednać się z tym, pogodzić się, nie wiem, po, po, pogodzić się z kimś, z czymś, odpuścić coś, uwolnić kogoś albo siebie, to coś takiego. Bardzo sercowa tu jest rozterka, potyczka miłosna, to dopiero wtedy możesz poczuć się lepiej, ale ty nie chcesz tego zrobić. Więc to jest taki jakiś, no nie wiem, czas, tygodnie, jakby one ci o czymś przypominały. Możecie czuć wzmożone, wzmożony bunt, wzmożone takie wysiłki, jakąś taką konkurencję, czy rywalizację, czy natłok osób. To jest, to jest trudna energia, ale pamiętajcie, to nie jest wyrocznia. Karty ci na coś zwracają uwagę, że możesz to, możesz na to wpłynąć, możesz poczuć lżej, lepiej się, spokojniej, bo tu masz jakiś problem, tu masz coś w sobie, wokół siebie, nieprzerobione, nierozwiązane i na tym się masz skupić w takim celu, aby było ci lepiej, abyś mógł żyć lżej. No, dobrze. Uff, no dobra, to teraz będzie koziorożec. Co tutaj dla koziorożca na te najbliższe tygodnie, w tych miłościach, związkach, relacjach?
Co to za ciemność? Widzę ciemność, widzę brak decyzji, czuję takie energię błądzenia, zagubienia. A gdzieś za winklem, gdzieś, nie wiem, za jakimś rogiem czai się dla ciebie coś takie spokojniejsze, jaśniejsze. Ktoś chciałby może ci mm, zaproponować inne życie, inny układ, ma pomysł na, na tą sytuację, na relację, na coś zupełnie e, takiego pozytywnego, ale nie. Ciemno bardzo. Jak wyjść z tej ciemności, jak sobie z czymś poradzić, jak tu jest taki człowiek, który jakby nie popuszcza, przydusza, męczy, przytłacza swoją energią, swoim takim bardzo ciężkim, mocnym charakterem, a jednocześnie się nie przyznaje tak naprawdę do tego, co się w nim zadziewa, co on tak naprawdę czuje. Chaos, zagubienie, maski. Wszyscy coś ukrywają dookoła, nie tylko ty. Wszyscy się mm, jakby boją powiedzieć prawdy. Strach przed prawdą, przed obnażeniem się, przed powiedzeniem tego, co czuję, tego, co, co jest we mnie. Takie napięcie, takie ryzyko, tak jakby ta kobieta, ona przejęta jest mocno, wie, że bardzo czegoś chce. Jest w stanie podjąć ryzyko, jest w stanie rzeczywiście się narazić tutaj na, na jakąś sytuację, zrobić coś nie, nietypowego, zachować się jakoś, jak do tej pory nie, nie wiem, nie przewidywała, żeby mogła. Może być posunięta aż tak daleko już do, do jakiegoś kresu wytrzymałości. I ona sobie mówi, nie, no niech się już dzieje, co chce, ja już dłużej jakby nie mogę i nie mogę sobie pozwolić na, na jawność, na jasność, stąd, stąd tak dużo tej ciemności, więc ja to zrobię na tyle, ile mogę, bo jak bardzo chcę coś zrobić, bardzo chcę gdzieś przedostać się, spotkać się z kimś, przełamać pewien etap, coś... Um, ale bloker jest, on jest blokerem, mężczyzna bardzo trudny, który uniemożliwia podjęcie decyzji, który sprowadza jakąś relację, jakąś znajomość do tego, że ona tkwi w martwym punkcie, a jest tu proces gdzieś obumierania, takiej e, posuchy, suchoty jakieś tu są.
Strach przed konsekwencjami paraliżuje, przed zmianą. Nie umiem dokonać wyboru. E, jakby wchodzę w coś nowego, nakładają się dwa życia, dwie strefy, jest jakaś mm, równoległość u Was. Nie zakończyłeś pewnego tematu, ukrywasz się z czymś, przeżywasz bardzo głęboko swoje pragnienie zmiany, tą swoją potrzebę, bo ty gdzieś tam wewnątrz siebie to już poszedłeś dalej niż to widać na zewnątrz, nie chcesz pokazać tego, co jest wewnątrz, no co jest w tobie, w obawie przed rozliczeniem, przed jakąś konsekwencją, może prawną, może urzędową, albo względem jakiejś osoby. Zadziewają się rzeczy takie, które mogą cię pociągnąć do konsekwencji, do jakiejś odpowiedzialności, albo człowiek taki, no naprawdę w jakimś tutaj stopniu albo manipuluje, ma silny wpływ, niezdrowy, zatruwa, utrudnia, nie ma prawdy, nie ma jasności, bo ten człowiek, wydaje mu się tak, jakby on tutaj wszystkim mógł rządzić, że wszystko powinno być tak, jak on tego chce, jak on to widzi, tak pod niego. A tutaj otoczenie, ono się z tym nie godzi, ono tego tak nie czuje, ono nie widzi, tak? Chciałoby inaczej. I tu jest ta próba takiego dokonania takiego przełomu, prze... znalezienia w sobie takiego, takiej odwagi jakiejś, przegryzienia się przez ten mur, przez ten lęk, swój wewnętrzny strach. Dla ciebie wyzwaniem jest właśnie zamknąć drzwi, odejść, zostawić coś, pójść w stronę słońca, pójść tak za swoim wewnętrznym głosem, za czymś, za czymś, co, co czujesz, że jest lekkie, że cię gdzieś prowadzi. Po prostu nawet jeśli tego nie znasz, może ci być, możesz iść w ciemno, ale tam jest jasno, tam gdzie pójdziesz, bo ty wyjdziesz z jakiejś ciemności, to jest dla ciebie właśnie takie wyzwanie. Rzuć coś, zostaw, zmień albo sytuację, albo osobę, albo swój punkt widzenia, albo swoją postawę. Jakby odwróć się o te sto osiemdziesiąt stopni, zobaczysz inny świat, inne światło, inne możliwości. Bo coś jest możliwe, to przed tym tak się cały czas wahasz, tak drżysz, obawiasz się, e, odciągasz w czasie jakąś decyzję, odwracasz się od czegoś, cały czas mówisz komuś nie, albo jeszcze nie, albo, albo w ogóle komuś nie mówisz tak, em, tak wszystkiego, co czujesz. Bardzo trudny e, tutaj jest okres takiego zmagania się w sobie z jakimś problemem, z decyzją, z-, związany jest z moją przemianą. Jest to przemiana wewnętrzna, duchowa, ale również zmiana w życiu. Baczne obserwacje się tutaj zadziewają, więc jesteście obserwatorami kogoś, czyjejś sytuacji, albo ktoś Was mocno obserwuje. Więc wiedzcie o tym. Tu niby wszystko, niby jest ciemno, ale ktoś bardzo patrzy, patrzy, przygląda się.
Dlatego też wszyscy starają się być tacy utajeni, tacy nierozpoznawalni. Ta osłona nocy, te skryte uczucia, ukrywane zamiary, wszystko pod jakimś pretekstem, pod jakąś podszewką. Ale to przez to, że, mm, że jest ten bloker, że jest ten człowiek, który jakby nie dopuszcza do siebie energii zmiany, konsekwencji, jakiegoś wyboru, e, dokonania czegoś, nie wiem. Bo on ma taki system, który albo funkcjonuje tak, albo on tego nie widzi w ogóle inaczej. Tu jest energia, z jaką należy się zmierzyć, ale masz w sobie siłę, masz gdzieś wokół siebie siłę, wsparcie, w sobie samym najwięcej, ale również i, i są sytuacje, osoby, możliwości, na które musisz zwrócić uwagę, bo nie jest to coś niemożliwego. Zmienić coś, co mnie boli, co mnie e, ciąży, z czym mam problem, dlaczego tak się tutaj kręcę w kółko w jakiejś ciemności, w jakimś takim kołowrotku. Mogę to zrobić. Rozpocząć nowy rozdział, tak jakby u Was się rzeczywiście zamykało coś i jednocześnie otwiera, jakbyście już jedną nogą naprawdę w takim swoim pragnieniu, mm, chęci już byli w tym nowym świecie, żeby coś zmienić, po prostu zamknąć pewne drzwi za sobą, chcę poczuć ulgę. I tutaj się zadziewa, jest czas takiego e, właśnie mm, zadziewania się tego, że z lewej na prawą i tak wszystko to e, powoli e, przerzucane ma być. No nie jest to właśnie łatwe to przerzucenie, dlatego czuć te opory i jest pokazane mm, utrudnienie, ale co nie oznacza, że to jest niemożliwe, bo to się dzieje, to się dzieje, to się będzie działo. Tu nie ma rzeczy niemożliwych, nie ma, musisz to wiedzieć. Wszystko jest jakby do rozegrania. Kwestią tego może być tylko czas, w jakim czasie, ale to mm, ta noc nie będzie trwała wiecznie. Przyjdzie słońce, ono jest gdzieś już tam mm, w perspektywie jakiegoś, jakiegoś czasu, jakiegoś wydarzenia, jakiejś chwili, ono już wschodzi. Także jeszcze chwila jakiejś poradzenia sobie po omacku w jakichś ciemnościach, w tym, w tej takiej strefie ciemni, niewiedzy, niepewności. I możesz zobaczyć słońce, ale musisz się do niego odwrócić o sto osiemdziesiąt stopni. Pamiętaj. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.